Lęki mogą wywołać wydarzenia, które tak naprawdę są całkowicie neutralne, tylko to nasza interpretacja faktów powoduje, że yy, boimy się czegoś. Egzamin. Masz egzamin, naucz się. Zrezygnuj z codziennych obowiązków, poświęć czas na naukę, pójdź, zdaj, tak? W tym momencie człowiek sobie wyobraża, jejku, nie zdam. Pomimo tego, że rzetelnie uczy się dwa, trzy tygodnie przed egzaminem, tak? Czyta codziennie literaturę, ma testy z poprzednich lat, które mogą się powtórzyć, uczy się, uczy się, uczy się, a i tak jest to z tyłu głowy, to, to myśl, nie znam. Są to zaburzenia lękowe, które yy, są na tyle trudne, że człowiek rzeczywiście ma brak możliwości podejścia do egzaminu, tak? I to jest yy, właśnie zniekształcenie poznawcze. Nie zdam, nie zdam, boję się, w związku z czym nie podejdę do egzaminu, bo to i tak nie ma sensu. Zdaję sobie sprawę z tego, że wiele rzeczy kiedyś robił, dzisiaj nie może zrobić. Mam pacjenta, który o cztery lata przedłużył studia, dlatego że w trakcie studiów coś tam się wydarzyło w jego życiu przykrego i rzeczy, które kiedyś robił bez zastanowienia się, czyli tak jak mówiłem wcześniej, sesja, kolokwium, ok, mam kolokwium, uczę się, nie zdaję albo zdaję. Ja nie zdam, poprawka, tak? Tak samo z egzaminem. Później miał problem właśnie z zadzwonieniem do dziekanatu i na przykład dowiedzeniem się o własną sytuację, czy to finansową, jeżeli chodzi o czesne, czy to o zaliczeniową, jeżeli chodzi o kolejne zaliczone przedmioty, tak? I trwało to około trzech i pół, czterech lat. Fizyczny lęk. I też, takie, i też myśl na temat tego, że ten ktoś mi poda krytyce, ktoś mnie skrytykuje, ktoś mnie opieprzy, że dzwonię i głowę zawracam. Przecież ta osoba po drugiej stronie słuchawki w dziekanacie jest właśnie od tego, żeby takich informacji udzielić. No nie? Więc on nie dzwoni do kawiarni z zapytaniem o stan silnika, tylko dzwoni do dziekanatu z zapytaniem o sprawę, którymi dziekanat się zajmuje. I jednak wyobrażenie tego człowieka na temat tego, jak jest postrzegany, yy, powodują, że sobie nie radzi. Mam też pacjentkę w tej chwili, która od trzech lat czy od dwóch lat oszukuje swoją rodzinę, mówiąc im, że już się obroniła,
O matko.
ponieważ ma problem z pójściem na uczelnię i z zaliczeniem ostatniego bądź dwóch ostatnich egzaminów, złożeniem pracy magisterskiej, która już jest napisana i przystąpieniem do obrony tejże pracy magisterskiej. Mam teraz pacjenta, który obronił się w czerwcu, obronił pracę licencjacką, a właśnie jego zaburzenia lękowe powodowały, że on sam siebie unieważniał, że poddawał wątpliwości swoje umiejętności, swoje kompetencje. <clears throat> Jego praca licencjacka dotyczyła urbanistyki wsi i miast w Polsce. I jak zaczął mi mówić na temat, zadałem pytanie, panie Tomku, jak pan opowie na temat tego, czego dotyczy pana praca licencjacka?
Zmieniliśmy imię?
Tak, no i yy, zawsze zmieniam na takiej sytuacji.
Mhm.
No i pan Tomek yy, zaczął mi opowiadać ponad godzinę. To był ostatni pacjent, więc mogłem tutaj zostać w gabinecie dłużej, bo nie miałem nikogo po i on zaczął tak mówić, jak, jak go słucham, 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 mówi pan co, ja się na tym nie znam, o czym pan mówi, bo jestem laikiem z tego zakresu, ale, ale niech pan zobaczy, pan już mówi ponad dziewięćdziesiąt minut na temat pana pracy licencjackiej.
Brzmi dobrze, super.
Dlatego ci ludzie czują, że masz somatyzację tych lęków, tak?
Tak?
Ma przystąpić do napisania pracy licencjackiej i zaczyna się unikanie behawioralne. Tysiąc rzeczy jest ważniejszych. Pozmywać gary, skosić trawnik, jechać do myjni samochodem. Nie? Kiedy są najczęstsze akademiki? W okresie sesji.
Mhm.
Bo jest unikanie behawioralne, części zastępcze. Ludzie wykonują mnóstwo rzeczy, by tylko ciągnąć w czasie przystąpienie do nauki. Jedna jest właściwa, druga jest niewłaściwa. Właściwa to jest nastawiona na działanie, czyli co mam zrobić jutro, zrobię dzisiaj. Bo jak zrobię dzisiaj, to ten problem rozwiążę. Tak?
Wyjmąć z bani.
Ten problem rozwiążę, mam go, tak jak pani powiedziała, pani redaktor, mam go z bani, temat zamknięty, w ogóle zapominam o nim, tak?
Mhm.
I ta niewłaściwa nastawiona na unikanie, więc co mam zrobić dzisiaj, zrobię jutro, za tydzień, za miesiąc, za rok.
Za późno.
Jutro, pojutrze. I w końcu, jeżeli osoba jakaś w ten sposób funkcjonuje, to takich spraw niedokończonych w życiu tego człowieka jest bardzo, bardzo dużo. To zamiatanie pod dywan.
Mhm.
W końcu tych śmieci pod dywanem jest tak dużo, że on już jest pod sufitem. Już nie ma szans tak naprawdę wtedy na yy, uprzątnięcie tego. Także przechodzimy do następnego etapu w naszym życiu z bardzo dużą ilością niepokładanych spraw. I mało tego, to działa na zasadzie yy, koła zamachowego. Jeżeli mam dużo spraw niepokładanych, niepodomykanych, nie dam rady, to też utrudniam sobie pewne rzeczy na przyszłość. Na przykład dostanie pracy, bo nie zaliczyłem studiów, tak? Muszę okłamywać rodzinę,
Mhm.
bo z określonych przyczyn nie zaliczyłam, czy nie zaliczyłem studiów.
Mhm.
To są takie rzeczy, które mm, narastają dokładnie.
Narastają, bo mhm.
Osoby, które są y, wysoko reaktywne, więc osoby y, mało odporne na obciążenia mają taką predyspozycję, no, tak zwani neurotycy. Tak? To jest kwestia y, biologiczna. Natomiast y, nawet osoby, które y, mają normalne, że tak powiem, funkcje poznawcze, nie są zbyt przeczulone na pewne rzeczy, mogą mieć pewne zaburzenia lękowe wywołane doświadczeniami przykrymi, tak? Ciągłą krytyką, podawaniem wątpliwości, o, mobbing w pracy, tak? Przychodzi człowiek, który jest na jakimś tam poziomie kompetencji. Niektórzy są poniżej jego poziomu kompetencji, niektórzy są powyżej, tak? On ma jakiś tam poziom jak każdy z nas w swoim zawodzie.
I ten człowiek jest wspierany. On pchnie się do przodu, tak? Wiesz, ma wsparcie, nawet jeżeli jest informacja zwrotna na temat jakichś błędów, które popełnił, ręka do góry, ten nie popełnia błędów, nie widzę lasu rąk, wszyscy popełniają błędy, to ten człowiek, okej, weryfikuje to, popełniłem błąd, co zrobić, żeby więcej go nie robić, albo minimalizować prawdopodobieństwo popełnienia tego błędu w przyszłości. Staje się w ten sposób lepszy, tak? Bo ma tą cenną informację zwrotną. Jeżeli ten sam człowiek trafia na środowisko toksyczne, gdzie jest mobber przełożony, albo mobber kolega czy koleżanka z biurka obok, tak? Albo co gorsza, mobberem jest grupa, czyli więcej niż jedna osoba, to ten człowiek bardzo szybko przestanie się rozwijać. Praca przestanie mu bądź jej sprawiać przyjemność, zacznie unikać tej pracy, zacznie się jej bać. Aż w końcu skończy się to zwolnieniami lekarskimi, tak? Najlepiej od psychiatry. Mocniej do podważenia.
Mhm.
I w takiej sytuacji ten człowiek będzie miał zaburzenia lękowe, dlatego że sytuacja zawodowa go bądź ją przerasta i pójście do pracy jest torturą, a nie przyjemnością. Bo o ile kiedyś robił to, co robił, było fajnie, zmienił się szef, obecnie szef jest mobberem, doszły jeszcze jakieś nowe osoby z pracy, które są zatrudnione nie dlatego, że są specjalistami w swoim fachu, tylko dlatego, że są kolegami obecnego szefa. I w tym momencie zaczyna się jazda bez trzymanki. Tak jest w wielu firmach. Bo w momencie, kiedy jest problem prawny, a nie problem natury psychologicznej, od tego jest adwokat bądź radca prawny, no nie?
Mhm.
Natomiast jeżeli problem jest natury psychologicznej, bo ten człowiek ma prawo czuć lęki, czuć się źle, ma prawo podać wątpliwości własną wartość jako specjalista bądź jako człowiek, bo też jest jazda bardzo często po innych sferach życia tego człowieka, nie tylko jako specjalista na przykład z zakresu edycji czy tam reklamy, tylko poddając wątpliwość wszystko, tak, co, co, co on robi, jak się ubiera, albo ona jak się ubiera, jaki perfum używa, jakim samochodem jeździ, poglądy i tak dalej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taki człowiek jako ofiara przemocy ma prawo czuć się źle, ma prawo mieć zaburzenia lękowe.